Że jak stoisz i strzelasz, to abyś nie gapił się pod siebie w momencie przejścia z broni głównej na zapas, no nie? Staraj się cały czas patrzeć się na cel, obserwować ten cel. I jak oddasz te dwa strzały z tego karabinka i odłożysz ten karabinek, to patrząc się cały czas na cel, podbierasz broń zapasową, czyli pistolet w tym przypadku, podbierasz broń zapasową i przy wyciągnięciu jej z kabury staraj się nie wyciągać jej i nie ciągnąć jej po ziemi na cel, tylko staraj się ją wyciągnąć, wykierunkować już ją w kierunku celu i ją wypchnąć przed siebie, no nie? No strzelamy już tak długo, że myślę, że każdy z doświadczenia może powiedzieć, że jak ten karabinek sobie położysz tutaj, czy zrzucisz tutaj, on i tak wróci do środka. Więc to jest bez znaczenia, czy go odłożysz tu, czy go odłożysz tu. Niektórzy odkładają tutaj, bo na przykład ten pierwszy krok jest im łatwiej wykonać. To już jest wasza indywidualna decyzja, ja uważam, że nie ma znaczenia, czy odłożysz go tu, czy tu, on i tak wróci na środek.